Wodz wita w kolejnym demonie gier z gry Beyond Two Souls. Gra na specjalne życzenie z Discorda. E, no i dobra, ja na wstępie powiem, że cóż, już sam wstęp uruchamiania oraz menu mm, przyniosły mi na myśl pewne obawy, ale wrócę do nich dopiero już przy podsumowaniu na koniec, jeżeli okażą się słuszne, miejmy nadzieję, że nie. E, teraz natomiast, mm, cóż, mamy co prawda polskie tłumaczenie, aczkolwiek jest on tak trochę kulawe, ponieważ e, start, eksperyment, ścigana, tryb gry, odwiedź sklepy dosłownie nas po prostu na scenę przynosi. Teraz zobaczmy najpierw tryb gry. A w sensie, że solo, no dobra. To nie, weźmy eksperyment. I tak, zdążyłem też zobaczyć na sumie, że po prostu jest to właśnie jakaś głównie przygodówka. E, aczkolwiek mam nadzieję, że to nie będzie po prostu symulator trzymania W.
A, tu jesteś. Jak się miewasz, Jodie? Dobrze?
Zaraz po cutscence podgłośnimy.
<laughs> Przykro mi, że przerywam ci w trakcie zabawy, ale już czas, kochanie.
Okej, do góry. E, dobra, w takiej kamerze będziemy chodzili, ale jak mówię, najpierw sobie podgłośnijmy dźwięk. E, ta słuch... A, to już jest na setkę. Coś tam... A nie, nie tak. No to cóż, e, jedynie mogę jeszcze manualnie na O B S-ie to odrobinę podgłośnić. Oby to wystarczyło. Dobra, mamy tutaj jakąś interakcję. E, no, dobra, spójrz w dół. Halo, spójrz w dół.
<laughs> No chodź, Jodie, później się jeszcze na pewno pobawisz.
Nie, ja chcę się upewnić, że się mylę i tutaj robimy coś więcej poza trzymaniem W, bo jeszcze ruszałem myszką dla jakichś dziwnych interakcji.
To chodźmy. Nathan już czeka. Mhm.
No, to idziesz czy nie? Że to ja idę w jakieś złe miejsce, nie wiem. Lubię sobie z korytarz, kamera praktycznie, że sama już tutaj zaczęła iść. No. Nie wiem, tutaj do tych drzwi. Chyba tak.
No kurde, nie mam więcej drobnych. Poważnie?
Hej, Cole!
Cześć, Alan.
Już prawie gotowe. Czekam już dwa tygodnie.
Cześć, skarbie.
Wiedziałem, już prawie gotowe.
Pięknie wyglądasz.
Hmm, lepiej późno niż wcale, nie?
I jesteśmy.
Będzie lało w ten weekend. Dużo padało w tym roku.
Tak, to prawda.
Ale na szczęście nie było zbyt zimno.
Tak, to prawda.
Cześć, Jodie. Jak się dzisiaj czujesz?
Dobrze.
Okej, założymy ci to na głowę, dobrze? To twoja korona. O, tak. <laughs> Wyglądasz jak królewna. <laughs>
Nie martw się. Wszystko będzie dobrze. Jakby co, jestem za drzwiami, okej?
No dobra, i co robimy z tymi symbolami?
Jodie, słyszysz mnie?
Ma ramiona znaczyć, ale tak. Ale w sensie... Słyszyć ramionami?
Dobra, zaczynamy. Kathleen jest za drzwiami. Ma dokładnie takie same karty, co ty. Powiemy jej, żeby jedną wybrała, a ty spróbujesz nam wskazać, która to karta. Dasz sobie radę?
Teraz ciekawości wybierzmy ramiona. Raczej wzruszę po prostu. No ale to tłumaczenie nie jest najlepsze, trudno.
Dobrze. Dobra, to zaczynamy. Pierwsza karta.
Mm, no jeżeli nam w sumie pokazali, <laughs> którą bierze. Eee, Okej, but... Mamy w... O. Dobra, sterowanie tym jest dziwne, ale no dobra, wzięła kółko, bo... A chyba, że ona ma w innej kolejności. Bo było widać, że to jest ta obok tego. Na samym początku się sobie nie przyjrzałem.
Aiden, idź do drugiego pokoju i wskaż kartę.
No dobra, bo my sobie możemy przelatywać przez ściany.
Puls spadł do czterdziestu.
A tylko to jest lustro weneckie. Gdzie ona jest? W drugim zakładam tutaj. Dobra, czyli ona ma inną kolejność, brała gwiazdy. No dobra.
Następna.
No to wchodzimy w taba. Okej, pod shiftem lecimy w dół. Eee, co tam masz? Kwadrat.
Następna.
A teraz w sumie z ciekawości się pomylmy. No to jeżeli ja mam się pomylić, już nie ma tam co lepieć. Szansa, że wybiorę akurat tym razem znowu to, co ona.
Skup się. Dasz radę.
Dobra, czyli po prostu chyba robimy do skutku i tak. Hmm. Ale jak już tak testujemy, kusi mnie, żeby przetestować limit. Okej, przez to już nie możemy przelecieć. To tam masz falę.
Świetnie, Jodie. Spróbujmy czegoś innego. W pokoju obok, na stole, leżą klocki. Myślisz, że je przewrócisz?
Pokoju obok na stole. Tutaj jesteście wy, więc zakładam, że to nie jest pokój obok, a przez tą ścianę chyba przelecieć nie możemy. Nie, to się... Mamy tutaj... Teraz zdefiniuj pokój obok. E, raczej naprzeciwko to nie jest obok, więc ta nie. Ale to jest wejście do nich. Macie tu jakieś klocki, panowie? To jest przytrzymaj. O i co to robi? Już mi biurko się kończy, ile ja mam tego ciągnąć? No dobra, ciekawe.
Aiden, potrzebuję twojej pomocy. Aiden, daj mu spokój.
O, Greg. Wszystko gra?
Hmm.
Tak.
No dobra, póki co pohamujmy w sobie ducha Mischiefa i faktycznie poszukajmy tych klocków. To tam mnie ciągniecie.
Aiden, proszę.
No dobra, też w tym samym pokoju.
Dobrze, Jodie. Przesuniesz coś jeszcze w pokoju?
Cóż, może niekoniecznie w tym pokoju. Co, tu nie ma żadnych interakcji? A, chyba nie. Ale dobra, popróbujmy. E, boję się, że jeżeli w tego wejdziemy, to będzie zbyt podejrzane. Jeżeli ten sam, to chyba też. A dobra, co mi tam. Eksperymentujemy, bawimy się. No, przytrzymuję. Nie, w tego nie mogę. Teraz jest tylko w siebie, żeby wrócić. Ten też już jest odporny. A ona wygląda, że też, no to nie wiem, bierz cokolwiek innego. Już wystarczy. Czy jeszcze trochę poduchować? Bo chyba i powiedzieli, jaki jest tutaj cel, czemu wygląda aż tak przestraszono. Dobra, koniec zabawy, wystarczy.
O, halo? Sobie oczekuję, że jeszcze coś.
Dosyć. Przepraszam, ale wychodzę.
Okej, Jodie Skarbie, kończymy eksperyment.
O, chętnie, my wyjdziemy razem z...
Zamknięte.
Dobra, może nie.
Drzwi są zamknięte! Nie mogę ich otworzyć!
Nie, Kathleen, nie są zamknięte. Pewnie się zacięły. Daj nam chwilę.
Wypuśćcie mnie stąd! Wypuśćcie mnie teraz!
Spokojnie, Kathleen, otwórz drzwi. Przerwij to w tej chwili, Jodie. Koniec eksperymentu. Musisz to przerwać.
Nie mogę! On mnie nie słucha! Teraz! W ogóle nie słucha!
Jak to słucham? Możemy przerywać. Dalej to chcemy.
Nie, Aiden, nie!
Ale dobra, załóżmy, że koniec. Czyli co, rozumiem, że przez tego Aidena to mamy jakieś rozdwojenie jaźni, czy coś tego typu?
Jodie! Już po wszystkim, Jodie. Już koniec.
To chyba w drugim pokoju by się przydało to uspokajanie. Ale okej.
To się nigdy nie skończy.
No, naciskam. To może... Okej. Okay. Tych poczekać trzeba, aż się tutorial skończy, ale idzie. No tak, wiem, już ciągnę. Naprawdę, ile musi minąć czasu, zanim w końcu... A teraz natychmiastowo.
No, chodzimy czy nie? Naprawdę przesuwanie myszką tutaj działa. Raz działa, raz nie działa.
Odczep się, Aiden.
Chyba że ona mi pozwala.
Przez to nie, nie spałam od jakichś trzech nocy. Zrozum, nie mam siły.
Dobra, to wejdziemy w kogoś innego. O ile możemy, możemy w plecak. Kolega zbyt zmęczony, żeby zauważyć. No to wybudźmy go. O ile... Hmm. Naprawdę to jest ironicznie, nie wiem, czy fabularnie nam to zapewnili, czy jednak po prostu nie działa. Ale jeżeli to możemy strącać, no to...
Aiden, przestań!
Wiesz, problem jest taki, że nie możemy przestać. Byśmy sobie tak tutaj lewitowali przez nie wiadomo ile czasu. Ciekawości, możemy sobie polecieć nieco dalej? No tam nie. I po prostu rzucamy jeszcze więcej obiektów, aż się coś wydarzy.
Dosyć, Aiden. Już daj mi spać.
Obawiam się, że nie jesteśmy w stanie. Dobra, to co teraz? Możemy zepsuć.
Deszcz. Mogłoby się przejaśnić.
To pies nie polega interakcją. O, ale nas wykrywa.
Musiała komuś zaleźć za skórę. Przyszedł rozkaz. Z samej góry.
Nie butelkę, tylko w nią. Choć sobie pewnie na niebie i tak nie zadziałało.
Aiden, przecież mówiłam ci już... Kurwa.
Dobry wieczór. Kontrola. Proszę wrócić na miejsce. Cholera, to ona! To ona!
What do you mean złą stronę? No anyway, biegnij.
Stać! Policja!
Przeskoczysz. Można i tak.
Ej, co się dzieje?
Te drzwi się otwierają w lewo. Czemu pokazuję?
Ej, co jest? Nie ruszać się! Policja!
No, teraz otwórzmy w tę złą stronę. Tyle, że nie.
Odbiło ci!
No, biegnij dalej. Nie ma chwili do stracenia.
Szybko, Aiden! Wbij szybko!
Biegnij, biegnij.
Mam cię! Jesteś otoczona! Trzymaj ręce!
W górze! Dajcie wsparcie! Ucieka nam!
O, to już jest ten koniec akcji. Nie, dobra, koniec się już tam wydarzy.
Tak, wiem. Musimy stąd wyjść, zanim wrócą.
Mhm.
O kurwa!
Nie, może trochę przyspiesz tempa. To już nie jest jak na pociągu, że najmniejszy błąd może skutkować e, spadnięciem. Aż tyle tutaj przeszkód nie ma. A raczej psy i policjanci czekać nie będą. To tam niby było. O, w końcu nam przyspieszyła.
Przed chwilą ją widziałem, musi być blisko!
Czy ta kamera... No, nie. Łapię, że ma być cinematikowa, ale Boże, jakie to jest niewygodne.
Kurwa, nic nie widzę!
Zaraz otoczysz kółko.
Oczy dookoła głowy!
Może nie biegnij właśnie na światła. Przestań mi ruszać tą kamerą.
Gdzie ona się podziała? Widzisz coś, Travis?
E, robię spacja. No, dajesz jeszcze raz.
Dajcie żeż tu więcej światła, no gówno tu widać. Widzisz coś?
Tylko skałę. Nie dałaby rady tam wejść.
Nie, ani trochę.
Kurwa! Wymknęła się! Travis! Dawaj wreszcie te jebane kundle!
Wreszcie, a wcześniej ich niby nie było. To co, teraz bardziej stealthowo. Okej, czyli przez to nie przejdziesz.
Śmiało, Aiden.
Nie, nie, nie. Leć tam. No i dobra, my im tutaj możemy zrobić za psikusa.
Cholerny deszcz. Mogłoby się przejaśnić.
Wierz mi. Tego mi trzeba.
Nie chcę mi. Musimy jak najszybciej złapać tę
No, a więc... Nie, chyba najlepiej byłoby, jakbyśmy nim sobie odjechali nieco dalej. Jako my byśmy sobie tam faktycznie przyszli. Ale chyba ona ma jakiś inny plan. Okej, tak też można.
Jezu, Mike! Odbiło ci?
Oszalałeś? Przestań, kurwa, strzelać!
Ej! Co ty odpierdalasz?
Dobra, Mike! Wystarczy! Pojebało cię?
Myślę, że przez tę kamerę naprawdę rozbijemy. Ale póki co jeszcze jakoś jedziemy. Tak, natomiast już do nas nie strzelają.
Utrzymać pozycję!
No trudno. Trzeba się będzie przebić siłą. Jesteś gotowa, Aiden? Gaz! Aiden, jesteś mi potrzebny!
Trzymać ogień! Nie strzelać, kurwa!
Tu oddział Tango. Powtarzam, uciekła nam. Jedzie do Bakertown.
Dobra, anyway, tutaj już sobie zakończymy. No dobra, a więc przechodząc do finalnego, końcowego podsumowania. E, niektóre moje obawy z początku zostały przewiane, inne trochę podochodziły. Aczkolwiek większość minusów mogę skwitować tym, że gra została wydana w dwa tysiące trzynastym, więc trochę e, dużo różnic technologicznych wobec współczesnych standardów z pewnością ma. E, definitywnie nie jest to symulator trzymania W, więc cóż, na szczęście ta obawa zniknęła kompletnie. Zamiast trzymania W machamy również dużo myszką, jest sporo quick time eventów. E, jeżeli chodzi o to machanie myszką, to wypada co prawda to różnie, bo na początku przez te tutorialowe freezy często to praktycznie w ogóle nie łapało. Dalej jak jest ta sekwencja, gdzie po prostu macha się góra dół, to jak zawsze robimy wszystko pod lewym, tak czasami jest lewy i prawy. No więc dalej lekka konfuzja tutaj może zostać wprowadzona. No ale okej, okej. Okay. Przede wszystkim gra stawia na fabułę. Fabułę, której tutaj doświadczyliśmy jedynie zarys. Więc cóż, jeżeli chodzi generalnie o nakreślenie problemu, to powiedziałbym, że jest po prostu okej, ale jak to się dalej rozwija, jak jest przede wszystkim zakończone, no to cóż, ja w sumie jestem zdziwiony, że po raz pierwszy słyszę o tej grze, bo z tego co widziałem dosyć na recenzjach popularna, wysokie opinie, robiona przez studio, które później e, wydało Detroita, którego wspominam o wiele lepiej. E, więc cóż, być może rzeczywiście warto jej dać szansę, albo warto było jej dać szansę, bo czy współcześnie, czy współcześnie sobie poradzi, to już tego taki przekonany nie jestem. No ale jeżeli komuś brakuje gier w tym gatunku, jest już pewna pustka, ponieważ wszystko zostało ograne, no to ta produkcja zawsze gdzieś tam jest i być może, być może warto sięgnąć. Ja już dziękuję za uwagę i nara.